Rosi i
Czyli bym musiał wywinąć,
u góry na dole.
no boki zrobić takie, żeby śrubą
Ale to
na śruba była do boku. Boki po prostu tak zrobię, no nie? I tą płytę przykręcę.
Ewentualnie jeszcze co, żeby nie
I wtedy sobie odkręcam na przykład na dwóch śrubach z jednej, dwóch śrubach z drugiej, odkręcam te śruby i wrzucam wszystko, zostaje mi tylko zostaje mi takie coś przy traktorze, no nie? A bokiem jeszcze będę do środka wywinął obciążenie.
Ja tak samo myślałem.
Jasne?
A to 2 metry będzie szmarki, metr będzie
Otwieram 13. sesję Rady Gminy Ślemień. Na sesji witam serdecznie wójta Gminy Ślemień, witam radnych Gminy Ślemień, pracowników, dyrektorów jednostek organizacyjnych, sołtysa sołectwa Kocoń. Odczytam porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, zatwierdzenie porządku obrad, przyjęcie protokołu z 12. sesji Rady Gminy Ślemień, informacje z działalności wójta Gminy Ślemień w okresie między sesjami, wybór ławników do Sądu Rejonowego w Żywcu na okres kadencji 2020-2023. Ten punkt ma 4 podpunkty, gdzie będzie przedstawiona opinia o zgłaszonych kandydatów do ławników. Następnie będziemy powoływać komisję skrutacyjną, przeprowadzenie wyborów na ławników i podpunkt D, podjęcie uchwały w sprawie wyboru ławników. Punkt szósty. Uchwała w sprawie zmiany załącznika do uchwały nr 3/15/2018 Rady Gminy Ślemień z dnia 6 grudnia 2018 roku w sprawie uchwalenia regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach i przedszkolach, dla których organem prowadzącym jest gmina Ślemień. Uchwała w sprawie wystąpienia z wnioskiem o dofinansowanie projektu pod nazwą Marzenia uczniów Ślemienia w odpowiedzi na ogłoszony nabór numer RPSL 110104 i Z01 24 316/19 w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2014-2020. Jest to oś priorytetowa 11, wzmocnienie potencjału edukacyjnego, działanie 11.1, ograniczenie przedwczesnego kończenia nauki szkolnej oraz zapewnienie równego dostępu do dobrej jakości edukacji elementarnej, kształcenia podstawowego i średniego, poddziałanie 11.1.4, Poprawa efektywności kształcenia ogólnego, konkurs obszarowy strategicznej inwestycji obszar wiejski. Następnie uchwała w sprawie powołania i przystąpienia do Stowarzyszenia Gmin i Powiatów Subregionu Południowego Województwa Śląskiego, Aglomeracja Beskidzka z siedzibą w Bielsku-Białej, zarządzającego jednostkami samorządu terytorialnego z całego subregionu w celu wspólnej realizacji zadań inwestycyjnych, w tym w ramach regionalnych inwestycji terytorialnych na lata 2021-2027. Następnie uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej gminy Ślemień na rok 2019. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Na wniosek skarbnika gminy punkt 11 zostaje usunięty, ponieważ jest jeszcze niedopracowany. Punkt 12 wolne wnioski, punkt 13 zakończenie obrad. Na sesji zróbmy w tym momencie kworum. Na sesji jest 10 radnych, dlatego obrady będą prawomocne. Kto jest za przystąpieniem, zatwierdzeniem odczytanego porządku obrad, proszę o zaznaczenie odpowiedniej opcji. Zagłosowało 10 radnych. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego, to jest przyjęcie protokołu z 12 sesji Rady Gminy Ślemień. Czy są uwagi do protokołu? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania za przyjęciem. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje, proszę o wybranie odpowiedniej opcji.
Zagłosowało 10 radnych. Przechodzimy do kolejnego punktu. Informacje z działalności wójta gminy Ślemień w okresie między sesjami. Oddaję głos wójtowi.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący, szanowni radni, drodzy sołtysi, pani sekretarz, pani skarbnik, dyrektorzy, goście. 14 sierpnia brałem udział w spotkaniu z panem nadleśniczym Basiurą. Omawialiśmy problemy związane z informowaniem gminy o poczynaniach nadleśnictwa. Mieliśmy poruszanych kilka problemów. Myślę, że efekt tego spotkania będzie już widoczny na początku września. 21 sierpnia podpisaliśmy umowę na chodnik, na te 737 metrów chodnika, które biegnie od kościoła do ośrodka zdrowia. Termin wykonania ma być 31 październik. Czekamy z utęsknieniem na firmę, aby weszła w teren. 24 sierpnia brałem udział w wycieczce do muzeum z Młodzieżową Drużyną Ochotniczej Straży Pożarnej. 31 sierpnia mieliśmy dożynki na naszym terenie, a 2 września uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego w naszych jednostkach oświatowych. Ja przeczytam od razu sprawozdanie z realizacji uchwał podjętych w dniu 1 sierpnia na sesji Rady Gminy w Ślemieniu. I tak uchwała nr 71 w sprawie powołania zespołu do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników. Uchwała ta została zrealizowana. Uchwała 72 w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Ślemień na rok 2019. Uchwała ta jest w trakcie realizacji. Uchwała 73 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ślemień jest w trakcie realizacji. Uchwała 74 w sprawie ustalenia dopłat do usług zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków na terenie gminy Ślemień na okres od 1 września bieżącego roku do 31 grudnia również tego roku została zrealizowana. Uchwała nr 75 w sprawie przekazania środków finansowych na rekompensaty pieniężne za czas służby przekraczającej normy dla policjantów Komendy Powiatowej Policji w Żywcu. Uchwała ta została zrealizowana. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Jest to wybór ławników do Sądu Rejonowego w Żywcu na okres 2020-2023. Pani sekretarz, dobrze, oddaję głos panu przewodniczącemu.
Dziękuję.
Powołany zespół do spraw zaopiniowania kandydatów na ławników w składzie przewodniczący Jerzy Siwiec, członkowie Janusz Gibas i Andrzej Pilsyk przygotował na sesję Rady Gminy swoją opinię o zgłoszonym kandydacie na ławnika w zakresie spełnienia wymogów określonych w ustawie Prawo o ustroju sądów powszechnych. Wpłynęło jedno zgłoszenie kandydata na ławnika do Sądu Rejonowego w Żywcu do orzekania w sprawach rodzinnych. To jest pana Stanisława Migdał, zamieszkałego Las, czyli na naszym terenie. Zgodnie z przepisami artykułu 158 ustawy o ustroju sądów powszechnych pan Migdał Stanisław złożył wymagane dokumenty, które spełniają wymogi ustawowe. Ja przeczytam te wymogi, które powinien spełniać. Posiada obywatelstwo polskie i korzysta w pełni praw cywilnych i obywatelskich. Drugi wymóg to jest jest osobą nieskazitelnego charakteru i w dokumentacji jest opinia Komendy Wojewódzkiej Policji. Trzeci wymóg to jest ukończenie 30 lat przez kandydata. Czwarty, jest zatrudniony, prowadzi działalność gospodarczą lub mieszka w miejscu kandydowania co najmniej od roku. Piąty wymóg, nie przekroczył 70 lat. Szósty, jest zdolny ze względu na stan zdrowia do spełnienia obowiązków ławnika. I siódmy, posiada co najmniej wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Komisja po zweryfikowaniu dokumentów złożonych przez kandydata na ławnika, pana Migdała Stanisława, stwierdza, że kandydat spełnia wszystkie przewidziane prawem wymogi. Wymogi te wszystkie, cała teczka znajduje się w sekretariacie Rady. W związku z powyższym komisja przedkłada do podgłosowania kandydaturę.
Kandydaturę. Dobrze, dziękuję. Bardzo bym prosił spośród radnych wybranie trzech osób do komisji skrutacyjnej. Proszę o podawanie. Ja bym kandydaturę może tutaj wyznaczył. Czy pan Łukasz Gibas się zgadza? Pani Lucynka? Dobrze. I jeszcze pan Andrzej Bąk jako, przepraszam, Andrzej Pilsyk jako stały bywalec komisji skrutacyjnych.
No dobrze.
Dziękuję. To wobec tego zrobimy minutę przerwy po to, aby się spośród siebie wytypować przewodniczącego komisji i u pani sekretarz będą do pobrania karty do głosowania, a urna znajduje się tutaj obok. To minuta przerwy.